Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale LEGO Ignacego. W dzisiejszym odcinku rozbudowa e, farmy tego farmera. Jeszcze tutaj, e, w tym e, miejscu będzie jego dom, więc dzisiaj będzie chyba gruby odcinek. Tutaj usunąłem to poza kamerą. Tutaj i wstawiłem to tutaj i co najważniejsze, będzie rozbudowa tutaj. No to zaczynamy chyba budować, albo nie, jeszcze jedną rzecz powiem, bo em, taka niespodzianka będzie na Wigilię, już mówiłem, ale musicie wbić do pierwszego grudnia dwieście e, subów, no to czekam. No to ja zaczynam budować.
To chyba na dzisiaj koniec. Według mnie dużo zbudowaliśmy. Em, planowałem dłuższy film, ale nie jest najgorzej. Tutaj tyle farmy nowej. A tutaj nowy, dwa modulary, takie małe. To będzie taka mm, dziadowska stodoła. Tutaj będzie jakieś siano, a tutaj będzie podjazd dla, dla traktora. E, ogólnie będzie zestaw ten traktor taki z króliczkiem, będzie na pewno u mnie jakiś polibek z nowej serii farmerskiej, e, będzie niedługo recenzja, więc się szykujcie. No to chyba kończymy ten odcinek. Trochę rozbudowaliśmy farmy, tutaj jakieś sałatę posadziliśmy, tutaj jakieś przyprawy. I tutaj jeszcze nie wiem, co to jest, może jakiś inny rodzaj sałaty, jakaś kiszona kapusta czy coś w tym stylu. Tutaj są dynie, tutaj jest konewka, to wczoraj budowaliśmy, tutaj tylko rozbudowaliśmy trochę ściany i więcej. I jeszcze mm, zastanawiam się, czy sobie nie kupić e, tej farmy z Lego, bo tam dla zwierząt to chyba będę musiał kupić, ale zaoszczędzam teraz na modular. Tyle Wam powiem, bo to będzie modular niespodzianka, więc jak mówiłem na początku, zostawcie dwieście subów do pierwszego grudnia, no i może będzie gdzieś przed Wigilią recenzja. No to kończymy ten odcinek, no to nara. I jeszcze chciałem powiedzieć, że tutaj te skrzynki dodaliśmy tam z papryczkami z tego zestawu. O, żółta i pomarańczowa. No to teraz, no to nara.